Początek XXI wieku to okres fascynacji nielegalnymi wyścigami samochodowymi wypromowanymi przez kasowy film Szybcy i Wściekli, namiętnie puszczany również w polskiej telewizji. Po premierze bestsellerowego widowiska z Vinem Dieselem i nieżyjącym już Paulem Walkerem w rolach głównych nie trzeba było długo czekać na wysypy gier nawiązujących do tej tematyki, niemniej szczególną rywalizację nawiązały pomiędzy sobą dwa pokrewne tytuły od THQ i Electronic Arts, wydających odpowiednio Juiced i Need for Speed Underground. Natomiast na pytanie, która z tych produkcji jest lepsza, odpowie:
I nie tylko.
Choć premiery obu tych produkcji teoretycznie oddalone są od siebie o ponad półtorej roku ze względu na zawirowania wydawnicze i mniejszy budżet młodszego pod tym względem Juiced, prezentują one podobny poziom, natomiast profesjonalna krytyka zdecydowanie lepiej oceniała siódmą część Need for Speeda, obsypując go licznymi wyróżnieniami i nagrodami gry roku. Moim zadaniem jest jednak jak najbardziej obiektywne porównanie obu tych produkcji, a zaczniemy od kwestii rozgrywki i trybów gry.
I nie tylko.
Wydany w listopadzie 2003 roku Need for Speed Underground w głównej mierze stawiał na liniowy tryb kariery, w ramach którego do rozegrania było dokładnie 111 wyścigów umiejscowionych w jednym i tym samym mieście. Próżno szukać tu zatem wielkiej, otwartej mapy pełnej aktywności pobocznych, jaką posiada obecnie niemal każda gra samochodowa, a trasy składają się w głównej mierze z kilkunastu większych elementów, które łączone w różnych konfiguracjach stwarzają iluzję różnorodnych, przy czym niestety wprawne oko bardzo szybko zauważy, że sterowany przez gracza pojazd porusza się właściwie po tych samych miejscówkach, doprowadzając prędzej czy później do wkradnięcia się pewnej dozy monotonii. Pomimo tak skonstruowanego trybu głównego, gra oferowała pewną namiastkę wolności w postaci kilku dostępnych w ramach jednej kolejki wyścigów do wyboru, rozróżniając jednocześnie rywalizację na klasyczne już dla gatunku konkurencje driftów, dragów, sprintów, okrążeń po kółkach oraz okazjonalnych wyzwań czasowych. Oczywiście jedną z największych atrakcji, jakie czekały na graczy w tym tytule, był tuning posiadanego pojazdu i choć dopiero w drugiej części serii doprowadzono go do perfekcji, montowanie bumperów, spoilerów czy innych chromowanych masek okraszonych krzykliwymi grafikami sprawiały kapitalną frajdę. Konkurencyjny Juiced pomimo równie zamkniętego do eksploracji świata zdecydowanie bardziej stawiał na nieliniowość rozgrywki, nie ograniczając wirtualnych kierowców odgórną ilością wyścigów do rozegrania, sprowadzając tym samym zabawę do odpowiedniego zarządzania kalendarzem wydarzeń. Dzięki niemu samodzielnie dobieraliśmy interesujący nas event, odpowiednio przygotowany pod kątem klasy, jak i oczywiście tuningu zewnętrznego pojazd, a w razie zachcianki mogliśmy nawet odpuścić aktywny udział w danym wydarzeniu, posyłając tam wcześniej zatrudnionego członka ekipy. Dodatkowo gra oferowała bardzo fajną mechanikę zakładania się z innymi kierowcami, negocjując z nimi odpowiednią stawkę, która wpływała nie tylko na stan naszego konta, ale i poziom szacunku zdobywany w trakcie zabawy.
W porównaniu do Need for Speeda Juiced zrezygnował również z konkurencji typowo driftowych, zastępując je tak zwanymi showcase, gdzie punkty udzielano za najbardziej efektowne triki wykonywane na drodze, natomiast prawdziwą wisienkę na torcie stanowiły starcia o kluczyki, w ramach których zakładaliśmy się o własne auto, które mogliśmy stracić bezpowrotnie. W przeciwieństwie do Undergrounda, który praktycznie nie puszczał nas bez wygranej do następnej rundy, zezwalając na restart wyścigu w nieskończoność, Juiced był pod tym względem bezlitosny, stwarzając tylko jedną szansę na zwycięstwo w wyścigu bez miejsca na margines błędu, co czasami potrafiło być naprawdę bolesne w skutkach. Pomimo tego, że obie gry nie posiadają otwartych i rozległych map, po których można się poruszać, rozgrywka w Juiced jest po prostu bardziej zróżnicowana i oferuje zdecydowanie większą swobodę wyboru, zatem pierwszy punkt przydzielam produkcji od THQ i czym prędzej przechodzę do oprawy wizualnej.
I nie tylko.
Grafika obu gier pomimo upływu niemal dwóch dekad od ich premiery wciąż może się podobać, choć w przypadku każdej z nich należy docenić nieco inne elementy. Zacznijmy od produkcji Electronic Arts, która jak na rok wydania wciąż wygląda zaskakująco dobrze. Docelową platformą przy okazji tworzenia siódmej pełnoprawnej części Need for Speeda były komputery klasy PC i naprawdę to widać, ponieważ gra jest napakowana efektami specjalnymi niczym dobry film kina akcji. Ulice podczas wyścigów są zawsze mokre i pięknie mienią się w świetle neonowych świateł miasta, a karoseria pojazdów posiada odbicia o jakości, jakiej nie powstydziłaby się niejedna gra obsługująca jakże popularny dziś ray tracing. Do tego oczywiście dochodzą liczne efekty rozbłysków i rozmyć, które po odpaleniu nitro sprawiają niesamowite wrażenie prędkości. Z drugiej strony nie da się nie zauważyć, że w Undergroundzie ścigamy się wyłącznie nocą, a otoczenie poza wspomnianymi drogami potrafią wyglądać niezwykle szaro i ubogo. Wydany półtorej roku później Juiced, pomimo niższego budżetu i zdecydowanie mniej doświadczonego dewelopera, być może nie jest tak efektowny jak jego dzisiejszy konkurent, ale za to oferuje znacznie większą różnorodność doznań podczas zmagań z innymi kierowcami. Produkcja brytyjskiego producenta w przeciwieństwie do kultowego NFS-a pozwala bowiem nie tylko na rywalizację nocą, ale i w pełnym świetle dziennym, a do tego oferuje zmienne warunki pogodowe i różne pory dnia, w których się ścigamy. Otoczenie, w którym będzie nam dane prowadzić auto, również nie ogranicza się wyłącznie do terenów miejskich z wielgachnymi drapaczami chmur na horyzoncie, ale i pozwoli na sprawdzenie swoich umiejętności prowadzenia na przestrzeni ciasnych przedmieści, czy też w trasach zupełnie pozaurbanistycznych. Oczywiście tutaj również nie brakuje efektów rozmycia i połyskujących nadmiernie karoserii pojazdów, ale Juiced Games, tworząc swoją samochodówkę, celowało w klimaty zdecydowanie bardziej realistyczne, aniżeli te zaproponowane przez Black Box Studio. Jeśli chodzi o oprawę graficzną, jestem zachwycony poziomem zarówno jednej, jak i drugiej produkcji, zwłaszcza że od premiery obu z nich minęło naprawdę bardzo dużo czasu i choć każda z nich błyszczy na nieco inny sposób, nie wyobrażam sobie tutaj innej oceny niż remis, a już za chwilkę skonfrontujemy ze sobą warstwę audio.
I nie tylko.
Przyznam się szczerze, że w swoim samochodzie posiadam kawałki z soundtracku pochodzącego zarówno z Juiced, jak i Need for Speed Underground, ale w tym konkretnym pojedynku zwycięzca może być tylko jeden. Nie ma was zresztą co ściemniać i trzymać w jakiejkolwiek niepewności. Dobór i jakość fantastycznych utworów muzycznych wpakowanych do Need for Speeda jest chyba najlepszym zestawieniem tego typu, jakie kiedykolwiek wrzucono do gry wyścigowej od samego początku istnienia gier wideo, a takie kawałki jak Out of Control, The Only Broken Promises czy And the Hero Will Drown już na zawsze kojarzyć się będą mi wyłącznie z tytułem sygnowanym logo amerykańskiego wydawcy. Dodatkowo w połączeniu z naprawdę świetnymi dźwiękami silników oraz efektów mijania, używania nitro czy zmiany samej skrzyni biegów napędzają gracza do jeszcze bardziej agresywnej rywalizacji i szybszego pokonywania kolejnych zakrętów. Na drugim biegunie w tym aspekcie znajduje się Juiced, który posiada równie genialne utwory jak Signs of Life, Passion czy przekozackie What You Deserve od The X's, ale niestety sporo z nich przeplatane jest zdecydowanie gorszymi i kompletnie nie zapadającymi w ucho nutami, kontrastującymi pod względem doboru, czy też nie do końca pasującymi do zmagań w zwariowanych wyścigach stuningowanych fur zapaleńców nielegalnych wyścigów. Również dźwięki wydawane przez same pojazdy nie należą tu do najwyższej jakości i jest to zupełnie zrozumiałe, biorąc pod uwagę niższy budżet, jakim dysponowali jego twórcy. Nie będzie zatem absolutnie żadną niespodzianką, że punkt za oprawę audio należy się królowi undergroundowi pierwszemu i tym samym konfrontacja doprowadzona została do remisu, a o finalnym werdykcie zdecyduje ocena modelu jazdy.
I nie tylko.
Dylemat wskazania zwycięzcy tych dwóch niezwykle udanych samochodówek jest bardzo trudny do rozwiązania, ponieważ osobiście Juiced należy do jednych z moich ulubionych gier, w jakie kiedykolwiek grałem, niemniej postaram się być jak najbardziej obiektywny. Brytyjski deweloper pomimo podobnej tematyki i klimatów starał się dostarczyć produkcję o zabarwieniu realizmu, dzięki czemu niemal każdy pojazd w zależności od ustawień kontrolera, jak i tuningu mechanicznego prowadzi się nieco inaczej, a ogólnie rzecz ujmując, za każdym razem siadając za kółko czuć po prostu, że mamy tu do czynienia z prawdziwym, ciężkim potworem o potężnym silniku pod maską, a nie jakąś plastikową zabawką, tudzież pustym kartonikiem, którym możemy wpadać w zakręty bez żadnego wysiłku. Podoba mi się również opcja wyboru, wedle której możemy dostosować grę do własnych potrzeb i przechodzić ją po swojemu, w zależności od preferowanego stylu rozgrywki. Need for Speed Underground z kolei od samego początku preferuje jeden i ten sam model prowadzenia pojazdów, który tylko delikatnie zmienia się w zależności od wybranego auta i poza niewielkimi niuansami naprawdę ciężko dostrzec w nim większe różnice, na przykład pomiędzy Hondą Civic, Toyotą Suprą czy Acurą RSX. Na początku trudno też nie oprzeć się wrażeniu, że rywalizacja na trasie jest po prostu powolna i niespecjalnie angażująca, ale za to już po kilkunastu wyścigach i kilku droższych ulepszeniach dla naszej fury zabawa w Undergroundzie staje się po prostu piekielnie dynamiczna, a wrażenie pędu wprost nie pozwala oderwać się od komputera. Na uwagę zasługuje również zupełnie inny model prowadzenia auta w konkurencjach typu drift, którego system jest jednym z najlepszych, jakie do tej pory zaimplementowano w grach tego gatunku i naprawdę ciężko o coś lepszego w tym segmencie zabawy. Czas zatem na finalny werdykt.
Punkt w zakresie modelu jazdy przyznaje Need for Speed Underground i tym samym wraz z wynikiem 3-2 dla siódmego NFS-a kończę dzisiejszy odcinek Bitwy Gier na PC, w którym zestawiłem jedne z moich ulubionych gier wyścigowych na komputery osobiste.
I nie tylko.
Oczywiście jestem również niezwykle ciekawy waszego wyboru i decyzji, która z tych gier jest lepsza, natomiast jak zwykle zapraszam was również do aktywnego komentowania dzisiejszego odcinka i wskazania na własne pary gier, które chcielibyście zestawić w formule dzisiejszego pojedynku. Tymczasem ja, jak zwykle, żegnam się z wami i zapraszam was do oglądania pozostałych materiałów. Na razie.
I nie tylko.